Jeżeli ja jadę gdzieś do kogoś, czy się zatrzymuję w jakimś miejscu, to ja nie będę szukał światłowodu czy ciągnął, tylko otwieram komputer, podpinam modem i zaczynam pracować. Do tego dążę. Do tego dążę i do tego dążę, żeby mi obrazki na ekranie komputera nie wyskakiwały raz na minutę, tylko wyskakiwały raz na pół sekundy.
Proszę, kto z Państwa?
Mogę się odnieść tylko krótko.
Króciutko, bo tutaj każdy chce
Szanowni Państwo, fajne zdanie tu padło. Jak przyjedzie ktoś samochodem, wyciągnie laptop. Czyli to nie ten pan, który tam mieszka obok, nie którzy mieszkają blisko, tylko ja przyjadę z Rybnika, będę chciał używać, no to no powiem tak, w domu mam ten światłowód, no ale nudzi mi się, wyciągnę jednak, powiem, kosztem tego pana. Mówi tu pan Waldemar o połączeniu ze strażą alarmową, ale bym musiał powiedzieć, jaka moc jest potrzebna, żeby połączyć na przykład sto karetek telefonicznie. Ta moc będzie kilkadziesiąt razy niższa. Chyba że ktoś powie, że jedzie w pogotowiu, jeżdżą i potrzebują szybkiego internetu, nie wiem do czego. Może będą przeprowadzać już operacje zdalne. Więc, szanowni Państwo, mówi się dzisiaj, można powiedzieć, jeszcze powiem jedną rzecz. Mówi się, że koszty światłowodu. Sprawdźcie miasta w Polsce.
Nie koszty.
W Polsce główne miasta mają wszystkie podłączone w blokach światłowody, mieszkańcy też już zresztą mają coraz więcej ludzi. Polska się chwali, że są pieniądze na to, na podłączenie światłowodu. Jest wszystko, ale trzeba mówić o tym wprost uczciwie, że rozmowy, stacja będzie daleko, zresztą pan Waldemar pokazywał. Porozmawiamy z bardzo daleka, z inter-, internet, światłowodem i połączymy te dwie technologie. Stację mamy daleko, internet mamy światłowód od T-Mobile'a, wszyscy są zadowoleni, ten pan też jest zadowolony. Pan Waldemar mówi czterysta metrów. Większość ludzi by chciało mieszkać czterysta metrów od stacji. Co ja mam teraz mówić tym ludziom, co już dzisiaj wam opowiadałem?
Przecież wszyscy byś, byśmy chcieli mieć daleko od stacji, choćby ze względów estetycznych.
No. Dlatego, dlatego mówiłem jedną rzecz.
To jest obowiązek.
Chce się budować stację, zapytajcie się ludzi, którzy mieszkają też pięćset metrów, czy chcą.
Tak? Wcześniej.
Jeżeli będą chcieli, na własne ryzyko. Jeżeli nie będą chcieli, to zróbmy alternatywę. Rozmowy zapewniajmy, internet tym światłowodem. Zresztą chyba Dębica jest podłączona do światłowodu, bo to jest niemożliwe.
Tak, tak, tak.
No.
Dzień dobry Państwu. Ja przyjechałem aż z Polaków, pofatygowałem się tutaj z racji tego, że <clears throat> niedaleko w Zaczarniu koło Tarnowa urodziła Moja mamusia. Jak sobie usłyszałem, że coś się w pobliżu dzieje, mówię, o, komuś się dudki muszą zgadzać. I tak myślę, że te dudki się będą zgadzać, tylko nie wszystkim. Tu panowie fajnie mówili, tylko chyba o jednej rzeczy zapomnieli. Pan ładnie ujął te wszystkie badania. One są bardzo ważne, ale to się ma tak do rzeczywistości, jak ja bym sprosił gości na wesele, poczęstował ich kwaśnym mlekiem i śliwkami i zrobił badania na to, na ile to jest potrzebne na cel. Wszyscy sroją, a ja siedzę robię interesu. Panowie, tu chodzi o to, że powinniście zaczerpnąć wiedzę z innych jeszcze źródeł. Jest coś takiego jak pole morficzne człowieka. O tym żaden z was nie wspomina. Pole morficzne szybko ulega zakłóceniu właśnie przez takie fale jak pięć G. Jeżeli jest nie jednokanałowo, tylko tak, tutaj przekaźnik sieje, tam sieje i tak sieje i tam sieje, w naszym organizmie robi się spustoszenie. Po czasie robimy się wraki, więc mi się wydaje, że podnoszenie tego do rangi przy potrzeby, przynależności, że to będzie przydatne, jest co najmniej głupie. Drodzy Państwo, ja panu, ja rozumiem pana, panu też się muszą tu zgadzać. Pan tu dobrze powiedział, zasięg musi być. Dobrze, jeżeli ma być zasięg pięć G, nie mam nic przeciwko temu. Tylko żeby był zasięg pięć G, to odbiornik, nie tylko nadajnik, ale odbiornik musi być pięć G. Pan doskonale wie i pan zapewne też, że ja mając nowy telefon Samsung H siedem, mogę sobie go trzymać dalej w kieszeni. Co najwyżej mi na co innego zaszkodzi, ale pięć G to ja nie odbiorę.
No.
Więc komu to się zgadza? Wy musicie dokupić nowy sprzęt. Państwo wam być może w promocji zainwestują, ale nowym technologiom, jakie są tutaj wprowadzane na spokojnie, to jest niezbędne pięć G. Nowe technologie, które narażają życie i zdrowie człowieka. Ja teraz, żeby troszeczkę y, zburzyć wasze mózgi, powiem wam, że kiedyś działałem w grupach Anonymous. Później zdecydowałem się zdjąć swoją maskę, wyjść do ludzi. Człowiek ma prawo wiedzieć to, o czym jeszcze się go oficjalnie nie informuje. Ja dla wszystkich złoczyńców y, życzyłbym, jak chcą pograsować waszego pięć D, bo już były sprawdzane nieoficjalnie w, na przykład w Holandii, tam gdzie pięć G wykończono ptactwo i florę akurat, to się sprawdziło, ale co jest najważniejsze? W pięć G, jeżeli będę miał technologię stosowaną przez nieodpowiednich ludzi, to skubnę wam wszystkie konta, jak będę chciał. Czy się na to chcecie zgodzić, czy nie? Poczekajcie, jak wprowadzą wam pięć G. Tak mówią hakerzy. Taka jest prawda. I niestety tutaj zdrowie pierwsze, a drugie bezpieczeństwo finansów. Nie jesteśmy multimiliarderami, właścicielami swoich banków. Jesteśmy tylko na usługach.
Więc warto przemyśleć wszystkim. Ja rozumiem, że pan musi powiedzieć to, co pan musi powiedzieć, bo za to panu płacą. Pan też powiedział, co zdecydował się. Ale ja mówię to, co czuję, proszę pana. Ja czytałem i oglądałem filmy z pięć G, które były wykradzione w waszym systemowym urzędom. Ludzie, którzy posiadają glejaka, doskonale wiadomo, że choroba jest nieodwracalna. W przypadku glejaka spowodowanego siecią częstotliwości elektromagnetycznej. W przypadku glejaka spowodowanego zakłóceniami, jeżeli ktoś pracował w energetyce, tam gdzie jest elektrownia, glejak jest odwracalny, tylko należy go na, do osiemnastu miesięcy odłączyć od tego. Po pięć G macie sito z mózgu. Więc wybór należy do wszystkich. Życzę Państwu dużo zdrowego rozsądku.
Racja.
Dziękuję. Chciałby przede wszystkim mieszkańców zabrać głos, proszę.
Drodzy panowie, wytłumaczcie nam, czy to ma być sieć pięć G, czy...
Znaczy w pierwszej fazie cztery G.
Nie. A, a jaką, jaką mamy gwarancję? Bo tu już dużo było opowiedziane o badaniach, ja akurat przeczytałem dużo źródeł unijnych badań, też wysłuchałem ojca Zięby, bo akurat te źródła różne, z różnych stron i rzeczywiście oddziaływanie fal elektromagnetycznych nie zostało do końca zweryfikowane, zbadane, a zwłaszcza sieci pięć G. My żeśmy tutaj rozmawiali przed tym spotkaniem głównie o sieci pięć G. Ja mam takie pytanie zasadnicze. Jaka jest gwarancja, że Państwo postawicie ten maszt? Jak go postawicie? Widać, że tutaj jest sprzeciw dość duży i sygnały, które też do mnie dochodzą, są takie, że ludzie raczej sobie tego nie życzą, ze względu na to, że do końca oddziaływanie fal elektromagnetycznych nie zostało zweryfikowane. I też nie wiem, czy, bo tam zauważyłem, że ten Council, czyli ta Komisja Europejska, te normy, z tego co zauważyłem, to jest z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, tak? A nie, nie zmieniło się to nic, bo ja, ja akurat dziwię się, że przez dwadzieścia lat się nie zmieniło, ale okej, wierzę pan, panom. Jaka jest gwarancja, że, że jak powstanie ten maszt, nie zmieni się to na technologię pięć G, która jest w ogóle niezweryfikowana, niezbadana. Jak wiemy, na przykład Bruksela zablokowała w ogóle rozwój pięć G, miasto Bruksela, w ogóle region stołeczny Bruksela, bo, e, czyli szerzej niż, niż samo miasto Bruksela. W Izraelu jest w ogóle zakazane, w wielu stanach e, Stanów Zjednoczonych również. Jaka jest gwarancja, że ta technologia, którą wy teraz pro, pro, proponujecie, nie zmieni się na pięć G, bo już no, takie przykłady mamy, że tutaj panowie mówiliście o różnych systemach, tam ja się na tym nie znam, ale był taki system, potem te maszty przychodziły w nowy, to widać na naszych telefonach. Dla nas, myślę, że dla wszystkich mieszkańców tutaj, nie tylko tego osiedla, na którym to będzie budowane, ale też całego terenu Dębicy, a ta mapa trochę kłamie, bo pa-, państwo żeście pokazali, w sensie, że pokazaliście u, Całą Warszawę, gdzie jest dwa miliony ludzi, rzeczywiście to zagęszczenie może tam wyglądać tak duże, ale tu na tym obszarze mieszka czterdzieści pięć tysięcy osób, więc te maszty mogą rzeczywiście wydawać się, że ich jest mniej, więc tu też e, uważam, że powinno to trochę inaczej wyglądać. I jaka jest gwarancja, że Państwo nie zmienicie tej technologii na technologię pięć G? Dziękuję.
Przepraszam, ale dziś Dębica niech mówi wobec całej Polski, bo to się dzieje w całej Polsce, nie tylko wobec Dębicy.
Oczywiście, oczywiście, że tak, oczywiście, że tak.
Ja nie zapamiętam. Proszę Państwa, e, wspomniałem o pięć G. Dla mnie pięć G to nie jest nic nowego pod słońcem. Zarówno M I M O cztery na cztery od czterech pięciu lat pracuje w sieciach na częstotliwości L T E dwa sześćset. Zarówno anteny wielowiązkowe w małych ilościach są stosowane, przepisy nasze środowiskowe i kwalifikacyjne utrudniają to. Zarówno modulacje trzydzieści dwa Q P S K, sześćdziesiąt cztery Q P S K, teraz sto dwadzieścia osiem dawno są wdrożone. Wspomniałem, że pięć G będzie polegało na organizacji bardziej niż na jakichś nowościach. To będą dostawiane stacje małe, gdzie będą powiedzmy dwie częstotliwości, dwa systemy o mniejszych mocach. Na przystankach oczywiście z zachowaniem obowiązujących przepisów środowiskowych. Chodzi o to, żeby było blisko do stacji, tak jak mówiłem, żeby stacja zregulowała moc samego nadajnika, jak i telefonu do minimalnej niezbędnej do poprawnej transmisji, ale też, żeby czasy opóźnienia były małe. Tu jeszcze chodzi o internet rzeczy, to też już mamy. Sczytywanie liczników, nieliczników to już dawno pracuje. W sieciach L T E.
Ale niech mi pan wytłumaczy, dlaczego tą technologię tyle yy, zabrania.
I, I nie wiem dlaczego, bo dla mnie to jest twór medialny pięć G, a nie techniczny.
Znaczy to, co my będziemy to testować na Polakach, tą technologię, jak na przykład Bruksela tego zabrania, czy Izrael, czy
No właśnie.
Proszę Państwa, to są, jeśli chodzi,
wiele, wiele krajów, regionów unijnych, które wprowadza.
jeśli chodzi o Izrael, to jest fake news, tak samo jak fake newsem jest, że Stany zabroniły, bo T-Mobile, to jest fake news i to biorę za to odpowiedzialność.
Proszę pana, to nie jest fake news.
Stany Zjednoczone mają już w Nowym Jorku, Filadelfii, Los Angeles i wielu miastach
Jak? Jak
Ale my mówimy o dwudziestu jednym stanach, a w Stanach Zjednoczonych jest pięćdziesiąt stanów.
budują sieć. No dobrze, ale budują sieć. Nie zabronili w Stanach rozwoju technologii pięć G, oni są daleko do przodu.
Ale jak pan wie, Stany Zjednoczone trochę inaczej są zorganizowane, każdy stan ma swoje prawo.
Ale <laughs> czy ja mogę? Ale czy ja mogę?
No nie, bo pan mówi, że nie jest zabronione.
Yy,
Każdy stan ma swoje prawo. Stany Zjednoczone są podobne jak Unia Europejska. Jest pięćdziesiąt stanów i każdy stan ma swoje stan opranowe.
Ale to pan, jaka wojna jest w Stanach, panie dyrektorze?
I Brukseli nie ma, a u nas będzie, nie?
Jeden wprowadza... Dokładnie.
Rozumiesz, gościu, czy nie?
To Eksperymenty na
No, chciałem powiedzieć,
Ale ja, po, ja przepraszam, ja powiem o jeszcze jednym zagrożeniu. Państwo dostając y, pozwolenie na budowę sieci pięć G, czyli na umieszczanie wielu anten, y, na, przepraszam, pominij pięć G, dostaną Państwo pozwolenie na budowę wielu punktów dostępowych.
nie pięć G.
Będą Państwo mieli możliwość udostępnienia tych punktów do innych usług, czyli być może nawet do budowy sieci detektorów spojówki lub czy, od, odczytywania twarzy ludzkiej.
Tak jest. O tym nikt nie powiedział.
To jest nowa, tu idzie Państwa interes. Państwo widzicie tutaj interes i dlatego budujecie Państwo sieć, duż, dużą sieć wielu punktów dostępowych, bo Państwo ma, macie w tym interes, już pomijając szkodliwość tego.
Ale ja
Już nie.